Czy jest jeden przepis na dobrą kondycję w nowym roku? Ruch na świeżym powietrzu. Zachęcają niektórzy. Inni dodają, że warto mieć trenera i wyrobić sobie dobre nawyki.
Widzę, że tata znowu zaczyna trenować od jutra.
Choćby po to, żeby zawsze tryskać dobrym humorem. Ale na pewno warto zaopatrzyć się w pomarańcze marki Pewni Dobrego, dostępne tylko w Auchan. Auchan i życie się zmienia.
Plus, najlepsza sieć pięć G prezentuje.
Jak na wyprzedaż, to tylko do plusa.
No chodź, tu też sprawdzimy.
Według moich obliczeń taniej już nie będzie.
Czas na korektę obliczeń, bo u nas taniej jest nawet o tysiąc złotych.
Policzony, zatopiony. Rządzisz.
Wyprzedaż w Plusie. Smartfony nawet tysiąc złotych taniej. Teraz Oppo A siedemdziesiąt cztery pięć G za jedyne dwadzieścia pięć złotych miesięcznie na raty zero procent. Plus, wybierz swoje wszystko.
Na fakty zaprasza Anita Werner.
Dobry wieczór. Szlag mnie trafia, chce się wyć, bo to dziecko powinno żyć. I kiedy mówi tak szef Państwowej Komisji do Spraw Pedofilii, warto zapytać, co w systemie poszło nie tak, że dwunastoletnia dziewczynka zgłaszająca próbę gwałtu i molestowania została sama ze sobą i teraz nikt już jej nie może pomóc. Renata Kijowska.